Nic nie może wiecznie trwać. Śpiewała Anna Jantar. Czy te słowa okazały się prorocze? Co czuła artystka przed ostatnim lotem? W tym odcinku spojrzymy na ostatnie dni Anny Jantar z innej perspektywy. Poznamy jej plany na przyszłość i marzenia, które nigdy się nie spełniły. To historia o nieuchronności losu. Odcinek powstał w odpowiedzi na te komentarze. Wy piszecie, o kim nagrać, a ja to realizuję. Zaczynamy!
Kariera i podróż do U S A. Anna Jantar. Głos, który poruszył serca milionów Polaków w latach siedemdziesiątych. Jak ta młoda dziewczyna z Poznania stała się jedną z największych gwiazd polskiej estrady? Wszystko zaczęło się od konkursu piosenki studenckiej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Anna miała wtedy zaledwie dziewiętnaście lat, ale jej występ zrobił ogromne wrażenie na jury i publiczności. To był początek drogi na szczyt. Kolejne lata przyniosły serię sukcesów. Festiwale, nagrody, pierwsze single. Anna szybko zyskała opinię jednej z najbardziej obiecujących wokalistek młodego pokolenia. Przełomowym momentem okazał się rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty. Anna wydała wtedy swój debiutancki album Tyle słońca w całym mieście. Tytułowa piosenka stała się ogromnym przebojem. Nuciła ją cała Polska. Ciepły, melodyjny głos Anny, połączony z optymistycznym tekstem, idealnie trafiał w gusta słuchaczy zmęczonych szarą rzeczywistością P R L u. Kolejne lata przyniosły jeszcze więcej hitów. Najtrudniejszy pierwszy krok, Staruszek świat, Nic nie może wiecznie trwać. Te piosenki znał każdy. Anna Jantar stała się prawdziwą gwiazdą, ikoną polskiej muzyki rozrywkowej. Jej koncerty przyciągały tłumy fanów, a płyty sprzedawały się w rekordowych nakładach. Ale Anna Jantar to nie tylko przeboje. To także artystka, która ciągle się rozwijała i poszukiwała nowych wyzwań. Anna marzyła o karierze międzynarodowej, miała ku temu wszelkie predyspozycje. Talent, urodę, charyzmę. Brakowało tylko odpowiedniej okazji i ta w końcu się pojawiła. Na początku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku Anna otrzymała propozycję serii koncertów w Stanach Zjednoczonych. To była szansa, na którą czekała. Dlaczego właśnie Stany Zjednoczone? Ameryka była wtedy mekką światowej muzyki rozrywkowej. Sukces za oceanem mógł otworzyć drzwi do międzynarodowej kariery. Anna wiedziała, że to może być przełomowy moment w jej życiu. Decyzja o wyjeździe nie była jednak łatwa. Oznaczała rozłąkę z rodziną, z ukochaną córeczką Natalią. Ale Anna wierzyła, że warto zaryzykować. Pierwsze dni w Ameryce były dla Anny pełne wrażeń i emocji. Nowy Jork, Chicago, kluby pełne polonijnej publiczności. Anna dawała z siebie wszystko na każdym koncercie. Jej występy spotykały się z entuzjastycznym przyjęciem. Polscy emigranci byli wzruszeni, słysząc piosenki przypominające im o ojczyźnie. Ale Anna zdobywała też uznanie amerykańskiej publiczności, która doceniała jej talent i charyzmę mimo bariery językowej.
Pobyt w U S A był dla Anny nie tylko serią koncertów, ale też okazją do poznania nowej kultury, nowych ludzi. Fascynowała ją energia amerykańskich miast, różnorodność etniczna, dynamizm tamtejszego show biznesu. Anna chłonęła te wrażenia, marząc o tym, by kiedyś wrócić tu jako międzynarodowa gwiazda. Jednak za tą fascynacją i sukcesami kryła się też tęsknota. Anna bardzo przeżywała rozłąkę z rodziną, szczególnie z małą Natalią. Codzienne telefony do domu były dla niej chwilami wytchnienia w napiętym grafiku koncertowym. Opowiadała bliskim o swoich wrażeniach, sukcesach, ale też o tym, jak bardzo za nimi tęskniła. Mimo to nie traciła z oczu swoich długoterminowych planów. Pobyt w U S A traktowała jako inwestycję w przyszłość. Nawiązywała kontakty, rozmawiała o możliwości nagrania anglojęzycznego albumu. Marzyła o tym, by jej muzyka dotarła do szerszej międzynarodowej publiczności. Co Anna planowała po powrocie do kraju? Przede wszystkim chciała spędzić czas z rodziną, nadrobić te tygodnie rozłąki, ale miała też ambitne plany zawodowe. Chciała wykorzystać doświadczenia zdobyte w U S A do rozwoju swojej kariery w Polsce. Myślała o nowej płycie, może z elementami muzyki country czy jazzu, które poznała za oceanem. Anna planowała też kolejne koncerty, tym razem w Europie Zachodniej. Wierzyła, że krok po kroku uda jej się zbudować międzynarodową karierę. Nie chciała jednak rezygnować z występów w Polsce. To tu była jej największa publiczność. Tu czuła się najbardziej doceniana. Ostatnie dni w U S A Anna spędziła na intensywnych przygotowaniach do powrotu. Pakowała walizki, żegnała się z nowymi przyjaciółmi, załatwiała ostatnie sprawy. Była pełna energii i planów na przyszłość. Czuła, że ten wyjazd otworzył przed nią nowe możliwości. dwunastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku Anna dała swój ostatni koncert w Ameryce. Wystąpiła w klubie Zodiac w New Jersey. Następnego dnia, trzynastego marca, udała się na lotnisko. Przed odlotem zadzwoniła jeszcze do rodziny w Polsce. Ta rozmowa miała być ostatnim kontaktem Anny z bliskimi. Samolot Ił sześćdziesiąt dwa o nazwie Mikołaj Kopernik miał zabrać ją do domu. Była jedną z osiemdziesięciu siedmiu pasażerów tego feralnego lotu. Katastrofa podczas lądowania. dwadzieścia sześć sekund. Tyle czasu wystarczyło, by spokojny lot zamienić w katastrofę. Samolot Ił sześćdziesiąt dwa Mikołaj Kopernik zbliżał się do Warszawy. Pasażerowie, w tym Anna Jantar, nie zdawali sobie sprawy z nadchodzącego niebezpieczeństwa. Dla załogi samolotu był to koniec męczącego, ale jednak rutynowego lotu transatlantyckiego. Niektórzy pasażerowie może myśleli już o swoich bliskich czekających na lotnisku, Inni planowali, co zrobią po wylądowaniu. Anna zapewne nie mogła się doczekać, aż przytuli córeczkę Natalię. Nagle, na około minutę przed planowanym lądowaniem, załoga zauważyła problem. Nie zaświecił się wskaźnik wysunięcia podwozia. W samolotach produkcji radzieckiej takie awarie nie były niczym niezwykłym. Często wynikały z tak prozaicznych przyczyn jak przepalony bezpiecznik czy żarówka. Nikt jeszcze nie podejrzewał, że ta drobna usterka stanie się początkiem tragicznej sekwencji zdarzeń. Kapitan Paweł Lipowczan, doświadczony pilot, podjął decyzję o wykonaniu drugiego okrążenia. To standardowa procedura w takiej sytuacji. Kontroler lotów na Okęciu, widząc problemy z sygnalizacją podwozia, wstał z miejsca. Chciał obserwować przelatujący samolot przez lornetkę. Nikt jeszcze nie przeczuwał, że za chwilę rozegra się dramat. Kontroler wydał polecenie, aby samolot wzbił się na wysokość sześciuset pięćdziesięciu metrów. Mechanik pokładowy zwiększył moc silników, by umożliwić wzniesienie się maszyny. I właśnie w tym momencie nastąpił punkt zwrotny. Doszło do pęknięcia wału turbiny niskiego ciśnienia silnika numer dwa. To był początek błyskawicznej kaskady zdarzeń. Pęknięcie spowodowało eksplozję i rozerwanie turbiny na trzy części. Odłamki wyrzucone z ogromną siłą uszkodziły silnik numer jeden oraz numer trzy. Ale to nie koniec. Fragmenty rozerwanych silników zniszczyły także kluczowe układy sterownicze samolotu. W ciągu kilku sekund załoga straciła kontrolę nad maszyną. Samolot, który jeszcze przed chwilą spokojnie zbliżał się do lądowania, zamienił się w spadający wrak. Nagły huk i potężny wstrząs przeszyły maszynę. Pasażerowie, wyrwani ze spokojnego oczekiwania na lądowanie, znaleźli się w środku koszmaru. Anna Jantar, siedząca gdzieś wśród nich, zapewne nie zdawała sobie sprawy, że jej marzenia o powrocie do domu i dalszej karierze właśnie legły w gruzach. Kapitan Lipowczan, zdając sobie sprawę z beznadziejnej sytuacji, wiedział, że nie ma szans na bezpieczne lądowanie. Jednak jego ostatni manewr sprawił, że tragedię można nazwać nie tylko katastrofą, ale i aktem heroizmu. Lipowczan miał czterdzieści sześć lat i był jednym z najbardziej doświadczonych pilotów w P L L LOT. Z dwunastoma tysiącami godzin lotu, w tym trzema tysiącami jako dowódca, wydawało się, że nie ma sytuacji, której by nie podołał. Ale tego feralnego dnia stanął przed wyzwaniem, które przekraczało ludzkie możliwości. Kiedy eksplozja silnika numer dwa spowodowała uszkodzenie dwóch pozostałych silników oraz systemów sterowania, Lipowczan znalazł się w sytuacji, której żaden pilot nie chciałby doświadczyć. Samolot stał się praktycznie niesterowalny. Ale kapitan nie chciał poddać się bez walki. Wykorzystując swoje ogromne doświadczenie i umiejętności, podjął desperacką walkę o ocalenie choćby części pasażerów. Próbował ratować sytuację, używając jedynie lotek na skrzydłach do zmiany kierunku lotu. To tak, jakby próbować kierować samochodem, używając tylko jednego palca. Niemal niemożliwe, a jednak kapitan robił wszystko, co w jego mocy.
Kiedy zdał sobie sprawę, że szanse na przeżycie dla pasażerów są niemalże równe zeru, podjął decyzję, która uratowała setki istnień na Ziemi. Wykorzystując resztki kontroli nad maszyną, skierował spadający samolot z dala od zabudowań. To był manewr, który wymagał nie tylko niezwykłych umiejętności, ale i ogromnej odwagi. Mapy terenu wokół miejsca katastrofy pokazują, jak blisko było do tragedii na jeszcze większą skalę. Samolot rozbił się w pobliżu fortu wojskowego. Gdyby uderzył w zabudowania, liczba ofiar mogłaby być znacznie większa. Katastrofa miała miejsce w mniej zaludnionym obszarze. Eksperci lotniczy podkreślają, że decyzje Lipowczana w ostatnich sekundach lotu były kluczowe. Czy można było zrobić coś inaczej? Wszystko zaczęło się od pęknięcia wału turbiny silnika numer dwa. To z pozoru niewielkie uszkodzenie zapoczątkowało lawinę tragicznych zdarzeń. Eksperci ustalili, że pęknięcie miało charakter zmęczeniowy. Powstało w długim okresie przy niskich obciążeniach. To oznacza, że problem narastał stopniowo, niezauważony przez nikogo. Kiedy wał pękł, turbina rozpadła się na trzy części. Fragmenty rozerwanych elementów, wyrzucone z ogromną siłą, uszkodziły sąsiednie silniki, numer jeden i trzy. W ciągu kilku sekund samolot stracił trzy z czterech silników, ale to nie był koniec koszmaru. Odłamki zniszczyły także krytyczne układy sterowania. Uszkodzone zostały popychacze steru wysokości i kierunku. Dla załogi oznaczało to jedno. Samolot stał się praktycznie niesterowalny. Kapitan Lipowczan i drugi pilot desperacko walczyli o utrzymanie maszyny w powietrzu, ale z każdą sekundą tracili kolejne możliwości manewru. Samolot gwałtownie tracił wysokość, opadając z prędkością około trzystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Z wysokości czterystu metrów do ziemi pozostawały sekundy lotu. Załoga miała do dyspozycji tylko jeden sprawny silnik, co nie wystarczało, by utrzymać w powietrzu maszynę ważącą kilkadziesiąt ton. Co gorsza, w wyniku uszkodzeń przestały działać rejestratory lotu. To uniemożliwiło dokładne ustalenie przebiegu ostatnich sekund katastrofy. Śledczy musieli polegać na analizie wraku i zeznaniach świadków z ziemi. Pasażerowie zapewne nie zdawali sobie sprawy z powagi sytuacji aż do ostatniej chwili. Mogli odczuć wstrząsy i utratę wysokości, ale nikt nie spodziewał się, że to ich ostatnie chwile życia. Czy można było uniknąć tej tragedii? Śledztwo ujawniło, że silnik numer dwa, który uległ awarii, miał bogatą historię problemów. Wcześniejsze awarie i naprawy sugerowały, że jego stan był znacznie gorszy niż to przedstawiano przed lotem. To rodziło pytania o standardy bezpieczeństwa i praktyki eksploatacyjne i miało wkrótce ujawnić przerażającą prawdę o zaniechaniach w obszarze bezpieczeństwa wielu pasażerów polskich linii lotniczych. Śledztwo pełne niewygodnych pytań.
Śledztwo w sprawie katastrofy lotu zero zero siedem miało dać odpowiedzi, ale przyniosło jeszcze więcej pytań. Co kryje się za raportem komisji, który Rosjanie odrzucili jako niewiarygodny? Tuż po tragicznym wypadku Kopernika powołano specjalną komisję rządową. Na jej czele stanął wicepremier Tadeusz Wrzaszczyk. Zadanie było jasne: ustalić przyczyny katastrofy i znaleźć winnych. Ale czy w realiach P R L u było to w ogóle możliwe? Od samego początku śledztwo znalazło się pod ogromną presją. Z jednej strony opinia publiczna domagała się prawdy i sprawiedliwości. Z drugiej władze P R L musiały balansować między interesami Polski a oczekiwaniami Związku Radzieckiego. W końcu była to radziecka maszyna Ił sześćdziesiąt dwa. Komisja pracowała w pocie czoła. Przesłuchiwano świadków, analizowano dane z czarnych skrzynek, badano szczątki samolotu i wtedy pojawiło się pierwsze przełomowe odkrycie – wadliwy silnik. Raport komisji mówił o ukrytych wadach materiałowo-technologicznych, które doprowadziły do przedwczesnego zmęczenia wału silnika. To brzmiało jak wyrok dla producentów radzieckiego Iła sześćdziesiąt dwa. Ale czy na pewno cała wina leżała po stronie Związku Radzieckiego? Reakcja Moskwy była błyskawiczna i jednoznaczna. Rosjanie odrzucili raport polskiej komisji jako całkowicie niewiarygodny. Według nich pęknięcie wału silnika nie było przyczyną, a skutkiem katastrofy. Zaczęła się prawdziwa batalia na argumenty i kontrargumenty. Ale to nie koniec niespodzianek. W trakcie śledztwa zaczęły znikać kluczowe dowody. Części samolotu, dokumenty techniczne, wszystko to nagle stawało się niedostępne dla śledczych. Atmosfera wokół śledztwa gęstniała z każdym dniem. Wszystkie zebrane dowody, które mogłyby postawić przed sądem dyrektora P L L LOT i innych odpowiedzialnych, zostały zarchiwizowane. Nadano im klauzulę ściśle tajne. Prawda o katastrofie lotu zero zero siedem miała wyjść na jaw dopiero po wielu latach. Lata siedemdziesiąte w Polsce to czas głębokiego kryzysu gospodarczego. P R L borykał się z ogromnymi problemami ekonomicznymi, które dotknęły wszystkie sektory gospodarki. Nie ominęły one również lotnictwa. LOT, narodowy przewoźnik, znalazł się pod ogromną presją finansową. Ministerstwo Komunikacji zażądało drastycznych oszczędności. Ale jak oszczędzać w branży, gdzie bezpieczeństwo powinno być priorytetem? Okazuje się, że dyrekcja lotu znalazła sposób. I to jaki? Zaczęto lekceważyć podstawowe normy bezpieczeństwa, oszczędzając na remontach silników. To, co miało być tymczasowym rozwiązaniem, stało się niebezpieczną praktyką.
Wyobraźcie sobie, że samoloty latały z silnikami, które dawno powinny przejść gruntowny remont. Producent Iłów gwarantował sprawność silników przez pięć tysięcy godzin lotu. To był bezpieczny limit, po którym należało przeprowadzić kompleksowy przegląd. Dyrekcja lotu uznała, że silniki mogą pracować nawet osiem tysięcy sześćset godzin bez remontu, ale to nie koniec szokujących praktyk. Wprowadzono system tak zwanych liderów. Do trzech sprawnych silników dodawano czwarty, który już dawno przekroczył fabryczne normy pracy. Pracownicy linii doskonale zdawali sobie sprawę z powagi sytuacji. Widzieli usterki, słyszeli niepokojące dźwięki, czuli, że coś jest nie tak. Panował klimat strachu. Kto odważyłby się podnieść alarm, ryzykując utratę pracy? Dlatego milczeli, ignorując coraz bardziej alarmujące sygnały. Z każdym dniem, z każdym lotem katastrofa stawała się coraz bardziej realna. To była tylko kwestia czasu, aż nadejdzie ten czarny dzień. Lat zaniedbań i lekceważenia bezpieczeństwa. Oficjalny raport komisji wskazywał na wady materiałowe i technologiczne silnika. Władze P R L szybko zrzuciły całą winę na radzieckiego producenta, co było wygodnym rozwiązaniem dla ówczesnych decydentów. Nikt nie chciał przyznać, że to lata oszczędności i ignorowania problemów doprowadziły do tej tragedii. Jednakże w dwa tysiące dziesiątym roku światło dzienne ujrzały dokumenty, które wstrząsnęły opinią publiczną. Kluczowe okazały się zeznania mechaników, którzy pracowali przy Koperniku przed feralnym lotem. Opowiadali o systemie liderów, o presji ze strony kierownictwa, by ignorować usterki, o strachu przed każdym startem, bo wiedzieli, że samolot może nie wrócić. Dzisiaj LOT to jedna z najbezpieczniejszych linii lotniczych w Europie, ale dojście do tego punktu wymagało szeregu zmian. Koniec komunizmu w Polsce otworzył przed LOTem nowe możliwości, ale też postawił ogromne wyzwania. Linia musiała nie tylko nadrobić lata technologicznych zaległości, ale też odbudować zaufanie pasażerów. Ludzie pamiętali o katastrofie Kopernika i innych incydentach z czasów P R L. Zdecydowano się na radykalne kroki. Pierwszym z nich była gruntowna wymiana floty. Stare, zawodne Iły sześćdziesiąt dwa zastąpiono nowoczesnymi samolotami zachodnich producentów. Polscy piloci przesiedli się z maszyn pamiętających lata sześćdziesiąte do najnowocześniejszych Boeingów i Airbusów. Kluczowym elementem nowej polityki bezpieczeństwa stały się rygorystyczne przeglądy techniczne. LOT wprowadził system regularnych kontroli, który wykraczał poza standardowe wymogi.